W poprzednim odcinku. Coś jest nie tak z Kwolokiem. Pośpiesz się, o kurczę. Czy on ma grzyby na łbie? What the fuck? Ała. Zostaw ten język, ty... Dobra. Zostaw mnie. Nie pójdę z tobą w język nigdy. Wiedziałam, że będzie języczek. On chciałby się ze mną całować normalnie pójść ze mną w języczek. No nie wierzę. Nigdy nie pomyślałam, żeby Kwolok chciał ode mnie czegoś takiego, no. Kwolok, zdziwiłeś mnie. No tak, jakieś ofiary musiały się stać. No i dostał pierdolnie. Jeszcze ze dwa ogniki? Coś czuję, moi drodzy, że jesteśmy w połowie gry. Znalazłeś nowego ognika. Siła lasu. Tropikalna siła. Moi drodzy, zrobiliśmy to, naprawiliśmy tą krainę. Jestem z siebie dumna. Ten widok w tle, wow. Coś pięknego. Gama kolorów połączyli. I widać tutaj na przykład taką mega dużą różnicę, jak macie na przykład właśnie taki mroczny las, a macie tutaj taki ładny widok i takie zajebiste miejsce, no nie? To jest taka różnica. W ogóle ten piorun jest mega, bo mogę jednym ruchem zabić wszystkie potwory, które nawet są w wodzie, bo Ori automatycznie je nie celuje. To jest kolejny plus. Ten piorun, czy ten strzała, cokolwiek to jest, jest po prostu zajebista. Podoba mi się. To po prostu jest takie efektywne. Na maksa to jest efektywne, no. Dajcie mi spokój. Dobra. Tutaj musieliśmy uciekać. Jezu, nie za dużo was tutaj, co? Dobra. Mamy ich z głowy. A co jest tam? Uuu, tu coś jest. Ale to na kiedy indziej chyba. A, Jezu, dobra. Chcę za niego dostać punkty głównie.
Pięknie. Dobrze. Tu będzie chyba jeszcze piękniejszy widok, nie? Yeah. Zdecydowanie jestem dobra na bliski kontakt, chociaż na daleki tym piorunem też nieźle jestem w stanie przypierdzielić. Ups, ale tą rybę wywaliła w ogóle. Chodź. Pięknie. I tu muszę zniszczyć. Czy ktoś się odrodzi? Pewnie logiczne, że tak. Chociaż w sumie, czy może ja będę sama w stanie to zniszczyć? Tak. Pięknie. Ale że go to nie boli na przykład. Dobra, słuchajcie, nie przypominam sobie, żebym tędy przełaziła i tutaj wchodziła. A nawet jeżeli, to serio musiało być to dawno. Więc może gdzieś tutaj coś znajdziemy. Przyznam szczerze, że nie za wiele mi to dało. Otworzyłam sobie przejście, ale co mi to dało? Żeby to otworzyć. Dobra. Tada! Dobra, i mamy kulę. Pięknie. Ale co z tym? O! Obfitość energii. A to nie, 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 nie. Nie, nie mamy piasku. W ogóle jakim cudem to się nie zebrało? Z tego co pamiętam, ja to ostatnio zbierałam. Może rzeczywiście nie zbierałam? Mocne odbicie. Przy odbiciu zadawane są obrażenia. He?
Dziwne. Tutaj nie przeszłam. W ogóle nie wiem, dlaczego to mi było potrzebne. To mi będzie potrzebne, żeby zebrać kulkę, co jest na górze, ale oprócz tego, czy to będzie mi potrzebne? Kuźwa. Żart, żart. O, Moki, dobra, zaraz z nim pogadamy, tylko wpierw kula. Dobra. No. Nie miałam to zrobić na bańce, no. A tam. O tak, świetnie się ustawiłeś, skarbie. Dziękuję. I widzicie? Można i bez bańki. Nie odkrywając jakiegoś sekretu. Tylko na spryt po prostu, czysty spryt. Dajesz. Pokaż mi jeszcze, czy tam coś było. Chyba nie. Dobra, gadamy z Mokim, moi drodzy. Trzeba mu przekazać wieści. Kwolok! Odszedł! Co my teraz zrobimy? Moki! Wspaniały strażnik, wspaniały nauczyciel, zarówno mądry, jak i omszały. Muszę go pożegnać, lecz nie mam tyle siły, by udać się z powrotem na moczary Kwolok. Dawno temu podarował mi ten amulet. Czy zdołasz zanieść go do jego odmętu? Amulet. Pewnie. Nie ma sprawy, jeżeli w taki sposób. Mhm, dobra. Czy tam u góry byłam? Nie. Okej. Dobra. Mhm. Gorlecka ruda, moi drodzy. Powiększmy sobie znowu życie, bo z moim życiem, jak widzicie, jest okropnie. A jak... Pokaż. No pewnie, że nie. Ała. Czy teraz będę mogła tu przejść?
Teraz tak wyjść tędy? Nie wiem. Może wezmę sobie, zbiorę tamtą kulę po prostu. Aha, dobra. Dzięki. Fajnie to ukryli. Fajnie. Podoba mi się. Dobra, wyszliśmy na powierzchnię. I teraz tak. Gdzie możemy iść? Co możemy zrobić? Mieliśmy zanieść ten amulet. A mi się nie chce. Źródło ma aż 93%, co oznacza, że musiałam ominąć naprawdę jakąś garstkę. Albo chodzi głównie o tą kulę, <laughs> co tam jest, no nie? Tutaj też mamy praktycznie wszystko oprócz takich no główien, które po prostu nie mogę zebrać, dopóki nie ogarnę świata z piaskiem. No tutaj też w ogóle to będzie bodajże naprawdę daleko, zanim ja to ogarnę, więc... I co to jest? Wow! Ale miejscowa! Zaszaleliście! Ja wiedziałam, że coś tu jest. Już wcześniej. Ale z taką miejscówą to już naprawdę, nie? Na drzewie. Jezu. Może strażnicy hibernują, może dlatego Baur zapadł w sen. Kiedyś próbowałam hibernować, ale przyjaciel połaskotał mnie piórkiem. Trudno jest się śmiać i spać jednocześnie. Tak, zgodzę się. Nigdy nie miałam okazji zaznać czegoś takiego. Nie, w sumie miałam. Lady poniedziałek. Dobra, nieważne. Motaj, powiedz, jak bardzo zrąbałam. Widziałam, co zrobił twojej przyjaciółkę, przykro mi. No tak, możemy później ten okaże się, jaka jest historia Wrzasku. Gramy już 17 godzin, w ogóle tego nie odczuwam. No, prawie połowa gry, tak jak miałam rację. Zebrałam w połowie kulki życia i energii, kumacie? Ja już naprawdę daleko zaszłam. Miałam tu? Jednako? Coś ty chciałeś?
O, spotkałem tu wiele mokich. Przekazujemy sobie mądrość Kwoloka. Każdego wieczora opowiadamy historię, którą od niego usłyszeliśmy, o świetle, o moczarach i o zepsuciu oraz o duszku, który przybył nam na pomoc. To moja ulubiona. No, czyli mówił o Ori. Słodko. Smoki to są jak takie małe, słodkie dzieciaczki, no nie? Jak te domy. Nie wiem, czy w tym byłam. Czy to jest przypadkiem dom Lupo? A nie. To jest kula. Dobra. Mam już prawie 4000 punktów, moi drodzy. To nie jest wcale mało. Dobra, tam na dole jest jeszcze jakaś jedna. A jak będę chciała już robić za... Aha. <laughs> No to ten. <laughs> Ja już nie chciałam robić zakupy, to... Co ty chciałeś? Mhm. Zgubiłeś swojego żołędzia. O nie, przykro mi. Dziwne, że Ori nie może się wspinać po drabince, ale on jest takim zwierzaczkiem, że nie dla niego raczej te drabinki, no nie? Dobra. Zapiszmy sobie. Za niedługo będziemy kończyć, moi drodzy, bo właśnie o to chodziło, żeby w tym odcinku zająć się tamtą krainą, tak jak mówiłam. Spróbujemy może jeszcze dojść do góry, ale najpierw z Gromem bym pogadała. Wiesz, duchu, przez moment naprawdę sądziłem, że sprawy przybrały lepszy obrót. Niektórzy uważali, że wszelka nadzieja dla Niven przypadła razem z odejściem duchów. Lecz Kwolok nie poddał się i uratował tak wiele istnień. Zrobię co w mojej mocy, by kontynuować jego dzieło, ale czuję się samotny. Będę za nim tęsknić. Okej, powiedz mi, ile ty sobie życzysz? Jestem w stanie pomóc oczyścić wejścia do jaskini, więc zróbmy to. Wspaniale, zaraz się za to zabiorę. Jaskinia jest już bezpieczna i gotowa do zwiedzania, a przynajmniej wejście jest bezpieczne. <laughs> Głębiej może lepiej być ostrożnym. Wiesz co, mam jedną rudę, więc nie dzięki, nie oddam ci jej. Jest moja. Dobrze, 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 dobrze. Tok, co powiesz? Czyli wcześniej już mówiłem, że w tej krainie źle się dzieje, ale teraz po raz pierwszy naprawdę to poczułem.
Onomin inash. Jinshelo tush atan.
Kwolok był już więcej niż strażnikiem atramentowych moczarów. Dawał nam nadzieję, że możemy zatrzymać zepsucie lub przynajmniej je spowolnić.
Yisarugsam.
Teraz jednak cała nadzieja w tobie.
Aninugsam. Anash.
Przepraszam. I w ognikach. Powodzenia, duchu! Wiesz co, ja sobie świetnie daję radę i jestem pewna, że na luziku wam pomogę, także no, mogę wam zastąpić Kwoloka. Jestem znacznie mniejsza, słodsza. O, dobra, teraz już wiem. Dlaczego wcześniej nie chciało mi się nawet iść po tą kulę, no nie?
Różnica jest. No i już będą zaraz te 4000. O Jezu, to też wystarczyło mieć to. Nawet nie trzeba było się wspinać, bo ja się wspinałam. No jak zwykle, zamiast zdobyć odpowiednią umiejętność, to ja po prostu sobie życie utrudniam. Czy ja to jest... No właśnie, nie jestem w stanie zniszczyć. Ani tego, dobra. Tu w tym domku byliśmy, tam jest chyba Lupo, tak? Tak, Lupo chciał mapę. Ciekawe, czy według niego to wystarczy. Okej.
Ah!
Hej, czyż to nie mój ulubiony odkrywca Milczącego Lasu?
Iha!
To ostatni fragment, którego potrzebowaliśmy.
Ciao!
Mapa wygląda świetnie. Znamy już wszystkie szczeliny i zakamarki.
Ate!
Teraz już się tam nie zgubię.
Anjisa!
Nie, żebym kiedykolwiek się wybierał. A ty jako uczeń kartografa masz u mnie zniżkę na dowolną mapę.
Iwa talk?
A jednak mi się udało, słuchajcie. Wiesz co? Zniżkę. Po zniżce takie ceny ty dajesz, chłopie.
Anaj.
Ja naprawdę dziękuję. Ale zrobiłam dla ciebie dobry uczynek i to się dla mnie liczy. To się zapisuje w naszej mapie dobrych zadań. Moki powrócił do rodziny, błyszczący kieł. Lupo otrzymał mapę kamiennej kniei. Kamiennej? Hej Moki. Słyszałem, że ogromny potwór z mackami blokował wielkie koło, ale udało ci się go pokonać. To śmieszne, bardzo śmieszne. Jak taki mały duszek mógłby walczyć z ogromnym potworem z mackami? Raczej by nie mógł. No widzisz, widocznie we mnie nie wierzysz. No dobrze. Tu jest ten cały kocioł, który ma robić zupę, tak? Dobrze myślę? To co ty powiesz, Oper, na zniknięcie?
What no?
Aha, masz to w dupie. <laughs> Dobra. Wybuchający piorun. Piorun eksploduje przy trafieniu. Ej, moi drodzy, bierzemy, bierzemy. Nie zastanawiamy się, ten piorun jest zajebisty. Nad tym też się zastanawiam. Na pewno nie chcę zostać ninją, no może pod koniec możemy sobie zaszaleć. Podwodny dech, oddychaj pod wodą. Nie wiem, słuchaj, czy powinnam tak szaleć. Chociaż w sumie za te punkty co ja innego zrobię, jak nie u ciebie, nie? Oni tego Twilana po prostu wywalili na sam koniec.
Hey,
Ja chcę zobaczyć ulepszenia, bo jeżeli chodzi o nowe kamienie, to mnie nie interesują. Mocne odbicie. Przy odbiciu zadawane są obrażenia. Następny poziom. Przy odbiciu zadawanych jest więcej obrażeń, a Ori odbija się dalej. Uuu. Nowość. Nie, te oczywiście nas nie interesują. Dobrze wiecie, że ja tego nienawidzę. Wiecie co? Te punkty naprawdę nie robią mi różnicy. To jest bardzo ważne moim zdaniem. I to też. No.
Asa.
Łaza, proszę, pomogłeś mi bardzo. Okej, spójrzmy na te kamienie. Ja sobie tą wspinaczkę na razie ogarnę. Ja sobie ulepszyłam. Co ja sobie ulepszyłam? Coś sobie ulepszyłam, nie?
Chyba to, bo 30 już jest. 30 jest dużo. Nowe? Potrójny skok. Podmiana. Nie, ja nie chcę. Wow. Chociaż on pewnie będzie kazał nam dalej szukać jakichś nowych rzeczy. Udało ci się znaleźć jakieś nasionka? Tak! Lepki problem. Znalezienie tego nasionka tak daleko stąd nie jest niczym dziwnym. Patrz, jak się lepi. Nasiona trafiają się do różnych istot, by trafić na świeżą glebę. To zaczynajmy. Ty, ale fajnie. Będzie o wiele łatwiej, będzie mi się przemieszczać. On jest zajebisty, on mi tak pomaga. W młodości obsypałem raz mojego brata aż źdźbłami trawnika, kiedy spał. Nie doceniłem ich przyczepności. Moja biedna mama usuwała kłęby całymi godzinami. Nie wiesz co, ja już dzisiaj nie chcę nic zasadzać, ale ty się nie przemęczaj. No, żeby zasadzać tyle. Szaleńcy. Może rzeczywiście będzie mi teraz łatwiej. Z rąk do rąk, ta zupa gorąca z małży, pamiętamy. Zajebiście, naprawdę. Dobra, na dzisiaj to będzie koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnych. Cześć!